Uważam, że o mężczyzn się nie dba. Wystarczy spojrzeć na ilość butów tutaj dla kobiet, a ilość butów mężczyzn jest nieporównywalnie. W sklepach projektanci. Zdecydowana większość projektuje dla kobiet, niewielu projektuje dla mężczyzn, a zapewniam, że mężczyźni też chcą dobrze wyglądać. I wcale takiego mężczyznę dobrze wyglądającego nie nazwałbym metroseksualnym. I zawsze, kiedy słyszę takie opinie, zwracam się do kobiety. Mówię, wyobraź sobie, kochana, że spotykasz faceta na ulicy, na dyskotece, w parku, gdziekolwiek. Na co zwracasz uwagę? Wiadomo, że zanim wejdą w, w życie emocje, miłość, to jest to pierwsze wrażenie. Na co zwracasz uwagę? No, na paznokcie, na zęby, na nogi, na pośladki, na to, jak pachnie, na to, jak wygląda, w co jest ubrany, czy ma zadbane buty, czy nie. Więc z jednej strony kobiety od nas wymagają, a z drugiej strony niewiele dostajemy, więc musimy sobie naprawdę e, bardzo radzić, umiejętnie radzić. Dla mnie tego jest za mało. Dla mnie jest za mało projektantów dla mężczyzn, za mało kolekcji dla mężczyzn i za mało takiego poczucia, że mężczyźni też chcą dobrze wyglądać, że dobrze wyglądający mężczyzna też się czuje fajnie.